Racjonalizacja jako mechanizm obronny, czyli taki manewr umysłowy, który ma sprawić, że się czujemy lepiej lub mniej źle. Racjonalizacja to jest takie uzasadnianie swojego nieodpowiedniego w naszym przekonaniu zachowania albo nieodpowiedniego zachowania w oczach kogoś innego w taki sposób, który się wydaje logiczny i taki, który się wydaje potwierdzać to, że ja miałam prawo w ten sposób się zachować. No i na przykład racjonalizacją jest, wiecie, na przykład, uderzyłam moje dziecko, dlatego że było niegrzeczne. Byłam opryskliwa dla tej pani na ulicy, bo ona szła za wolno. Nakrzyczałam na człowieka w korku, dlatego że on się chciał wepchnąć. I tak naprawdę staramy się wytłumaczyć nasze zachowanie jakimiś racjonalnymi argumentami. Więc za każdym razem, kiedy będziemy się starały to robić, czyli tłumaczyć swoje zachowanie czymś, to zobaczmy sobie, najprawdopodobniej zadziałał ten mechanizm i co on miał zrobić? On miał sprawić, żebyśmy nie musiały kontaktować się z tym, co my w tej sytuacji naprawdę